Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Zapraszam Was do naszej codziennej gimnastyki, do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich. Witam serdecznie Hanie i Wiesię, które już pojawiły się na czacie. Czekam na kolejne osoby, które wspólnie z nami podejmują wyzwanie, żeby każdego dnia wykonać te kilka prostych ćwiczeń, które w fantastyczny sposób służą naszemu ciału. Bo nie dosyć, że mamy poranny rozruch już od samego rana, przed wszystkimi zadaniami, jakie mamy do wykonania, możemy to nasze ciało uruchomić, rozruszać i sprawić, że przez cały dzień będzie mogło funkcjonować w pełnej sprawności i na pełnej mocy. To jeszcze dodatkowo nasze mięśnie stają się bardziej elastyczne, nasze ciało staje się bardziej gibkie, gładkie, piękne, młode, sylwetka się kształtuje i dzięki temu możemy cieszyć się tą naszą sprawnością jak najdłużej, a jeszcze dodatkowo efekt uboczny tych ćwiczeń to energia, energia, która wytwarza się podczas wykonywania tej gimnastyki w naszym ciele. I ta energia trzyma nas przez cały dzień, a może i nawet dłużej i pozwala nam wykonać te właśnie zadania, które sobie postawiliśmy i do samego końca dnia wytrzymać na pełnej mocy, po to, żebyśmy mogli przejść przez życie radośnie, z uśmiechem, żebyśmy mogli przejść przez życie z pełną energią i po to, żebyśmy mogli to nasze życie kreować sobie jak najlepsze, bo jeżeli idziemy z uśmiechem, jeżeli mamy przed sobą dzień pełen planów, pełen radości i pełen energii, to każdy kolejny dzień może taki być. A jeżeli spuścimy nos na kwintę i będziemy maszerować smutni i będziemy maszerować przez to życie na oparach energetycznych, to na pewno każdy kolejny dzień też tak będzie wyglądał, bo właśnie swoimi myślami i swoimi słowami i czynami kreujemy sobie nasze życie. Dlatego warto o tym pamiętać, żeby uśmiech gościł na naszych ustach każdego dnia. Oczywiście, jeżeli jest to tylko możliwe, bo jeżeli macie dzień, w którym przeważają te smutne emocje i kiedy potrzebujecie się posmucić, to też jest to jak najbardziej wskazane. Wszystko to jest naszemu ciału potrzebne i wszystko dzieje się po coś. A jeżeli tylko można, to uśmiechamy się, idziemy z radością przez życie po to, żeby samemu postawić się bardziej do pionu, bo uśmiech powoduje inną postawę, uśmiech powoduje inną sylwetkę, powoduje to, że podnosimy głowę do góry i że świat wydaje nam się piękniejszy i na to też odpowiadają ludzie, których spotykamy. Odpowiadają uśmiechem na uśmiech. A jeżeli spotykamy wokół siebie uśmiechniętych ludzi, to też i życie wydaje nam się piękniejsze i łatwiejsze.
Także wszystko to nakręca się samo, wystarczy tylko zacząć od siebie. Każda zmiana musi zacząć się od siebie i to jest najważniejsze i do tego Was zachęcam. I dlatego też zacznijcie od siebie i dołączcie do nas, żeby wykonać tę gimnastykę każdego dnia o dowolnej porze, bo te nagrania zostają już na YouTubie na zawsze i możecie ćwiczyć wtedy, kiedy tylko macie na to ochotę, z każdego miejsca na świecie. Wczoraj potańczyliśmy, więc jeszcze dodatkowa moc, dodatkowa energia, uwolnienie przyszło. Kolejny taniec intuicyjny online we wtorek o godzinie 20 i już teraz Was na to zapraszam. A tymczasem wracając do naszej gimnastyki, przypominam o wodzie. Popijamy małymi łyczkami wodę w ciągu całego dnia i przypominam o tym, że wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, że dbamy o swoje ciało i z uważnością wykonujemy je na tyle, ile możemy. Zaczynamy tę gimnastykę od 3 powtórzeń każdego z rytuałów i zwiększamy sobie o 2 co tydzień, żeby dojść do pełnej liczby 21 przez kilka tygodni. Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. Dajcie sobie pełne przyzwolenie na to, żeby powoli w tę gimnastykę wchodzić. A już wracając właśnie do gimnastyki, zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj myśl oddycham całym ciałem. Warto pomyśleć o tym i skupić się przez chwilę na oddechu, który jest fantastycznym narzędziem pozwalającym nam pozbyć się bólu, napięć i stresu. Oddycham całym ciałem i z tą myślą rozpoczynamy właśnie od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć głęboko to powietrze, napełnić brzuch jak balonik i po chwili wypuść ustami powietrze i rozluźnij mięśnie. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytuału. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy obracać się w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało obróci się już maksymalnie i dopiero wtedy najpierw obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i Opuść łopatki i ramiona w dół i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonuj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte do góry tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oddycham całym ciałem. 20.
21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to komfortowe dla Ciebie, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oddycham całym ciałem. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark i w jedną i w drugą stronę oddychaj. Poruszaj ramionami. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oddycham całym ciałem. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce możesz oprzeć na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oddycham całym ciałem. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę, oddychaj do brzucha i wciągaj mięśnie dna miednicy pod siebie.
Powoli się podnieś. Popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry miednicę, zablokuj ją. Wyprostuj w górze jedną nogę. Palce są zadarte mocno do góry i uginamy ją i prostujemy. Wdech, wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Odstaw nogę i teraz druga. Wyprostowana, palce zadarte. Wdech i wydech. Odstaw nogę, odłóż miednicę, poruszaj nią na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na jedną minutkę. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, zaciśnij pośladki, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól ciału się zrelaksować. Oddychaj do brzucha i wypuszczaj napięcie kolejno, najpierw ze stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca.
Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I gimnastyka za nami. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Haniu, Wiesiu, dziękuję za Waszą obecność. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia i spotykamy się jutro o poranku. Do zobaczenia. Pa!